Siemanko widzowie, z tej strony znowu ja, Wilczuurrr, a w dzisiejszym odcinku będę testował myszkę e, Bloody A siedemdziesiąt. Tak jak widzicie, tutaj jest opakowanie tej myszki, e, które wygląda według mnie już nawet naprawdę, z wyglądu jest naprawdę git i tutaj tak się prezentuje tutaj ta myszka, e, tak ona tutaj wygląda. W ogóle wiecie, co jest najlepsze, że to jest myszka uważana do, to dobra myszka do drag clicka, nie? Ale jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, tam jest taka łapeczka oraz suba, suba akurat wam nie mam jak pokazać, ale możecie zostawić właśnie takiego suba, on jest na, on jest na czerwono, więc jak sobie go klikniecie, to on się zmieni się na szary i tam koło niego się pojawi dzwoneczek, to też musicie go kliknąć i ustawić na wszystko, nie? Wtedy was nie ominie żaden film, e, w ogóle z mojego kanału was w ogóle nic nie ominie. Tak, ja muszę to pudełko teraz trzymać tak, bo jakby kamera na odwrót, że teraz ja widzę to idealnie, że wiecie, że od mojej strony, a teraz to widzę na odwrót, nie? Ale chcę wam właśnie pokazać, jak to tutaj sobie wygląda. Tak wygląda też tutaj, widać już podświetlenie na tej myszce. Tutaj ma takie Bloody A siedemdziesiąt, to znaczy no Bloody A siedemdziesiąt jest tutaj napisane. E, I chyba na myszce też będzie napisane, że to jest Bloody A siedemdziesiąt. No i tutaj mamy ten Bloody napis, tutaj też mamy Bloody napis. No i tak się tutaj prezentuje opakowanie. A teraz zrobię tak, że będziecie widzieli z opakowania przejście na myszkę, więc raz, dwa i, i trzy. Dobra, patrzcie, już tak się prezentuje tutaj ta myszka. Jest już tutaj wszystko podpięte, ona się tutaj tak świeci. Eee, no i ogólnie no fajnie się świeci. Specjalnie to jest tak ciemniej teraz jest u mnie. Po prostu właśnie, żeby było widać od podświetlenia. Eee, no i dobra. Eee, ja może sobie przetestuję potem, potem te kliknięcia, znaczy potem, no włączę sobie po prostu e, no Minecrafta na kliencie jakimś i wtedy będzie widać. No i tak, ogólnie zrobiłem sobie tutaj jakiś taki świat w Minecrafcie. E, no i zaraz sobie przejdę do jakby kliknięć, no zwykłego kliknie, zwykłe kliknięcie, no to no jak sami tutaj widzicie w lewym górnym rogu widzicie, że tutaj są kliknięcia. E, może w sumie może na chwilę je wezmę tutaj, żebyście, kurde, trochę krzywo. O, może teraz, tak żebyście widzieli teraz kliknięcia. E, widzę już na pewno tutaj, że double click działa. Coś, co nie działało na mojej e, starej myszce. W ogóle to jest ten podwodny w ogóle tutaj się zrespił, ten taki rzadki. Czy nie wiem w sumie, czy on jest jakoś bardzo rzadki, ale no na survivalu go nigdy nie widziałem. E, no to już tutaj widzę, że double kliki też tutaj wszystko normalnie działają, ponieważ wystarczy, że raz kliknę. O i widzicie, i są dwa C P S-y. No i teraz on się wyświetla właśnie na samym środku i robię, o, robię tak jakby one, ten one clicka, co ja mówię, e, double clicka po prostu sobie robię, że jedno kliknięcie to dwa C P S-y, czyli dwa kliknięcia na sekundę. E, no i potem jeszcze jest butterfly, też wychodzi nawet git.
Też nawet git wychodzi. Jest tam trzynaście było. czternaście nawet widziałem, że tam się przebłysnęło. Ale dobra. E, jeszcze pewnie większość pewnie tutaj interesuje, pewnie jeżeli was interesuje ta myszka, e, to pewnie no przed zakupem chcieliście na przykład zobaczyć, jak ona wygląda, e, no to pewnie się ciekawicie, e, jak wygląda drag click na tej myszce, nie? No i okej, no i właśnie teraz przejdę do tego drag clicka, bo jest to popularne kliknięcie, jeżeli chodzi o Minecrafta i może w ogóle nawet nie tylko. E, no i dobra. Dobra. Dobra, git jest, tylko trochę mi myszka mi troszeczkę zjeżdża. Ja sobie o tak sobie potrzymam. Dobra, spróbuję drugim. Co jest? Tutaj od razu osiemnaście. Dobra, aż dziewiętnaście. Dobra, co jest? Aż dwadzieścia. Co jest, kurde? Ja to robię bez taśmy, widzowie, ogólnie, nie? A co jakbym sobie jeszcze tutaj taśmy do tego ogólnie dodał? Ja sobie to oczywiście tutaj przestawię, bo zaraz wejdę do jakiejś gierki, wam to pokazać. No według mnie git się to robi. Dobra, ogólnie już tutaj jestem w gierce. E, no i no jestem tutaj na Bedwarsach, jak widzicie. E, nie, nie bed, no dobra, to ja spróbuję e, obudować beda właśnie tak drag clickiem. I właśnie, to bardzo dobry pomysł. E, wezmę sobie na, na początku tak wełną. Czekaj. O! Dobra, jeszcze muszę sobie... No, ja wiem, że ogólnie dałoby się jakoś lepiej drag clickować, ale muszę się jeszcze teraz... Dobra, muszę się teraz trochę rozgrzać tym drag clickiem. Co jest w ogóle? Jak tak chłopa takich dajem, to nagle mi zniknął z ekranu. Widzieliście to? Dobra, dawaj typie, tylko nie wiem, czy ty masz, czy ty masz T N T, czy nie. O kurde, po, co ja zrobiłem? Dobra, ja sobie tutaj kupuję mieczyk. E, jeszcze bym chciał kupić firebola może. E, no i dobra. Oni chyba tu idą. Nie gadaj. Ja sobie to, to, to odstawię. No i kurde, no i przyszedł tu. Jaki cwaniaczek, dobra, to ja idę od niego w drugą stronę. Dawaj, dawaj, tutaj, on tutaj będzie. Tutaj będzie. Dobra, on spadł, spadł.
Dobra, zobaczymy jeszcze fireball jumpy może. Ale może. Kurde! Ja nie mogę. Nie. Dobra, jeszcze sobie tutaj wezmę. O kurde, on tutaj przyszedł, przyszedł tu, przyszedł tu. Co ty tu robisz? O kurde, ja nie mam wełny w tej drugiej ręce. No dawaj. Czy nie w drugiej ręce, tylko w drugim slocie. Dobra, spadł. W sumie to wiecie co, ja sobie kupię jakiegoś fireballa, będzie szybciej i lepiej. Łagodnie oczywiście. Dobra, mam fireballsa. E, no i idę sobie tutaj do tych typów. Przy okazji sobie może rozgrzeję. E, drag klika się tutaj. No nie, wy, wylatuj stąd. O kurde, co ja zrobiłem? Ej, ty typa tam wzięło. A on do mnie pewnie będzie chciał spaść. Dobra, jestem tu, ale nie mam żadnej, nie mam ani T N T, ani nic nie mam. Dobra, ej ty, dobra, to, typek, o ty, dobra. Dobra, ja też spadnę. No kurde, no nie mam ani nożyczek, ani nic. Muszę sobie wełnę ogarnąć. O kurde, idzie tutaj typ. Latuj. No i dobra, no i spadł. Pięknie. Co jest, dlaczego mi złota mi nie dało? A, bo chyba ten typek to zebrał. Ja nie mogę. Dobra, biorę sobie T N T. E, jeszcze sobie może tutaj poczekam, może jeszcze będzie fireball. Bo tak to mi się przydało, żeby było jedno i drugie. No i pójdziemy do typów, tylko czy ci różowi na nas nie idą? Nie, nie idą chyba. Nie, nawet się nie buduje. E, dobra. Kupuję fireballa. E, zmieniam sobie to, czekajcie, na slota. Sobie to zmienię. Kurde! Wylatuj stąd! No kurde, co ja robię? Kurde. Nie! Pokonałem dwóch typów i ostatni mnie pokonał od upadku, mnie zrzucił z trzech bloków, kurde. Potknąłem się o kamyczek i zginąłem. T N T, wełny oczywiście więcej, no i idę do nich, no błagam, kurde, no nie przychodźcie tutaj tak szybko. Ja, ja was tam chcę zniszczyć, a nie, kurde. Beda wam tam chcę wam rozwalić. O dobra. Korzystam z nieuwagi. Ja to mogłem... Oni nie mają beda, nie wa... Nie, nie, ja nie mogę. Nie, ja mam dość normalnie, widzowie. Co tu się dzieje? Dobra, dawaj, sklepię jeszcze tego typa. Kurde, nie sklepę jednak. Może? Może jednak. No kurde, no on będzie mi tak zrzucał cały czas. Dobra, dedasz, dobra. Ja nie mogę, nie mamy beda.
Ha, jeszcze, jeszcze tu mi kurde dwóch tych mi brakowało. Ja. O. Dobra, wiecie co widzowie, ja wiem na jaki tryb sobie pójdę. Na The Bridge'a. Dawno nie grałem. A, a do tego też są dużo bloków, więc drag click tutaj też się powinien e, przydać. No i jest jakiś typek, dlaczego on ma strzałę? <laughs> Co jest kurde, on ma strzałę, ma tutaj wbitą. Nie no chłopie, wiesz co? Nie wiem czy ty czujesz to, ale to ma strzałę wbitą w głowę. O. <laughs> Nagle nie ma, zjadł ją. Dobra. Do, kurde, lagi! Coxcraft, kurde, ej ty dobra, ej to było dobre. Ej ty, ja miałem, miałem laga, co nie? I, i typa zrzuciłem, nie wiem dlaczego, ale ogólnie e, nie wiem czemu, ale to tak jest, że po prostu e, blokuje się tutaj jakoś blokiem i to mnie jakoś e, po prostu mnie to, no kurde, nie mogę się dzisiaj wysłowić, no. No nie daje mi to zbytnio możliwości grania. Dobra, narka, siemanko. W ogóle dlaczego mój typ już wyszedł? Dobra, już troszeczkę, już troszeczkę lepiej ten drag click mi wychodzi. Dobra, wiecie co widzę, co ja zrobię? O kurde, nie! Kurde, to nie, nie to miało być. Sorry, to, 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 to tego nie widzieliście, nie? Oż ty! Oż ty, ty! Dobra, spadnę. Nie, kurde, nie o to mi chodziło. Dobra, i dobra, typek mi... Tutaj chyba typek specjalnie nie chciał wejść, bo widzi, że jestem sam. Ale co ty, ja sobie sam sobie radę dam, nie? O mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Dobra, dawaj, klepę tego typa. No bo dobra, ustawiam sobie ich. Może zdążę przed nimi. Nie no, ten tutaj specjalnie spadł. Dobra, i to oni oboje spadli. Ja nie mogę, dobra, let's go. Ej, nie gadaj, że ja ich sam zjadę. W sumie nie sam, z myszką Bloody A siedemdziesiąt. Robi wrażenie. No i znowu zdobywam punkta. Typ się zrajdżował i wyszedł. No i siema, co tam powiesz ciekawego? Siemanko, narka. O kurde, par jak się złapał, jednego bloka się wytrzymał. Dobra, ja sobie tutaj go sklepę, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Siema. Nie wiem, ten typek już chyba też ma dość.
Nie no, ten typ chyba ma dość, on już wie, że on nie ma już... On już wie, że on już nie ma szans. On już wie, no co, tutaj dwa H P mu zostały. No i kurde, próbuję coś tutaj jeszcze widzę. Dobra, nie będę taki, skoczę od razu do dziury. Tutaj oczywiście. No i dobra, no i lecę teraz, bo tak to no czego tak będę go tak klepał w nieskończoność. Dobra, typowi chyba nie zależy. E, widzę już, chyba po prostu on już, on już... O, na dwa hity poleciał. Cześć. O kurde, ej ty, to, to było dobre przemyślane. O kurde, dobra. To zjem refa. No dobra, już się klepę, dobra, nie ma tak. No i dobra, no i wlatuję teraz, no i... No i let's go, G G. Dobra, zaczęła się gierka. Ja to oczywiście od razu lecę. O, proszę bardzo. Dobra, już wiedziałem, no kurde, no zawsze są te lagi. Tyk. Kurczę. No jakbym zrobił coś takiego? Nie, kurde, to jeszcze nie teraz. O kurde. No się. <laughs> Jak on mnie taki biedny tak gonił. Jakie to było smutne, mnie tak gonił. Mnie tak gonił normalnie. No kurde, ja go chciałem go zrzucić, nie? Dobra, nie, bo on jeszcze sobie pomyśli, że chce soję. Raz, siemka, wylatujesz stąd? Kurde, co jest? Aha, bo ja jestem sam. A ja myślałem, że ja z kimś jestem. Dlaczego bez przerwy typ ode mnie wychodzi jakiś? Nie, no dobra, ja myślałem, że ja się specjalnie tak się z nim się tak bawiłem, kurde. A tu się nagle okazuje, że mój typek wyszedł. No, siemka. Dobra, ja sobie tutaj wezmę, lecę od razu tutaj bloczkami. O kurde. Aha, nie mam sprinta, czemu? Nie no, kurde, ja sprinta nie mam. No i dobra, ej, ty ja chyba dwóch graczy znowu ojadę.
Dobra, sklaczowałem się, kurde. Trochę opóźniłem tego drag clicka chyba, kurde, żeby zrobić ten, bo chciałem tak, tak bokiem, tak, o. O, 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 o. O kurde, no dlaczego mi bloki cofa? Dobra, sklepany. Ja już wchodzę, no bo oczywiście no tamten by zdobył punkta. Dobra, zagram sobie jeszcze tę areneczkę. Jeszcze tutaj myszką oczywiście Bloody A siedemdziesiąt. Yy, to jest chyba właśnie jedna z najlepszych myszek do drag clicka. Tak, chociaż najczęściej tak też ludzie mówią, że właśnie, bo na tej myszce no dobrze on wychodzi ten drag click ogólnie. Bo, bo bez żadnej taśmy i tak mi tutaj dobrze wychodzi. Cześć. A kurde, tam typek się będzie z nim klepał. O kurczę, no to nie tak miało wyglądać. Kurde, wygrana. Pokazałem wam też, jak sobie gram tutaj w Minecrafta. E, tutaj C P S-y też cały czas widzicie po, po lewej górnej stronie. E, tutaj są keystrokesy i C P S-y, nie? Więc e, no, wszystkie te kliknięcia wam chyba pokazałem. A jeszcze jest jitter clicker. Tylko jak zbytnio do jittera chyba nie jestem najlepszy. O, to jest chyba coś takiego. Ja nie, nie, nie jestem do jitter clicka jakoś dobry. E, ogólnie możecie napisać, jaką macie myszkę. E, ja chętnie poczytam komentarze, bo wiecie, ja bardzo lubię czytać komentarze, nie? Ja tam często przypinam serduszka, odpisuję na komentarze. Możecie się pochwalić, jaką macie myszkę. E, no i po prostu, no, czy macie myszkę od Bloody'ego, czy jakąkolwiek inną, możecie też to właśnie napisać. E, a ja wam dziękuję za obejrzenie, możecie zostawić łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. A ja oczywiście już się tutaj będę z wami żegnał. Dam sobie tutaj F pięć oczywiście. Tak jak to z, z tych moich odcinków, co kiedyś tak nagrywałem, to też robiłem to na F pięć. No to ja się tutaj z wami żegnam i na razie!